Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam w, kolej w kolejnym odcinku e, Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa z Vanquishem. E, dzisiaj zagramy na mapce, na której, której jeszcze nie mieliście okazji na moim kanale oglądać, mianowicie mapka od nowa, e, która ma miejsce w Egipcie. E, jest to mapa, która jest e, podzielona na takie dwie części, oddzielone takim e, wielkim murem. E, po jednej części mm, są takie normalne rejony pustynne, piasek e, i jakaś e, farma tych paneli solarnych. Natomiast z drugiej strony bardzo zielona część, jakieś plantacje, jakieś rolnictwo, e, także, także bardzo, bardzo przyjemna część. E, pogramy snajperem, podbój. E, początkowo mi nie szło, dopiero e, z czasem ten meczyk w moim wykonaniu e, zaczął nabierać rozpędu. E, I cóż, moi drodzy, rzućcie okiem. No i chyba na piechotę muszę, kurde, i...
Biorę czołg.
A jeszcze sobie tylko zmieni.
Nie, ja wziąłem czołg.
Czołg wziąłeś? Czekaj, bo...
Chyba wziąłem... Chyba, nie wiem.
Nie, chyba nie masz, wiesz, bo, bo bym się mógł, bo bym się mógł zespić, wiesz?
Albo nie zdążyłem. No to nie zdążyłem nacisnąć, bo tu są sami szybkie bile.
No a to już tam, wiesz, tylko czekają takie nerwy na ten czołg.
Wyląduję w polu ziela. <laughs> Jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmiało.
No tak troszkę dziwnie to zabrzmiało, nie ukrywam.
Dobra, kto jest dowódcą? El Patron!
A my...
El Patron, where we do?
A, a, a...
D dwa.
Ale...
C C, Kalafo.
Znaczy to ja o, o, oznaczyłem te dwa akurat, bo, bo mi się po, po, powaliła, że to ja jestem dowódcą, wiesz? <clears throat> Nie, bo tam na początku coś było pokazane, że ja jestem, ale to dobra, to nieważne. Ja dzisiaj mam, wiesz, dzień snipe, kurde, wiesz, jak nie gram snajpą, to mi słabo idzie.
Jakiś... Jakiś ogólnie postrzał obok dostałem. Biegnę obok ciebie, kurde. Nie zginę, ko... Tylko jak zaraz będzie jeździł jakiś, kurde, łazik dziesięć, to po prostu zwątpię. Boję się B jeden, ale nie, to jest za drugą ścianą, nie?
Gdzieś tu schody były na górę.
Wchodzisz na górę, a ty taki snajper, o ty skubany, no.
No, no ja typowy snajper, ja muszę mieć jakiś dobry, wiesz, punkt widzenia na mapę, nie?
Ja, ja tam, ja idę frontalem.
Wiesz co, bo też, wiesz, niekoniecznie chodzi może o stricte o zabijanie, ale też w ogóle o takie, wiesz, jakieś info skąd idą i wiesz, jak to w ogóle wygląda, nie?
Ta, ta, ta.
A tam nasi widzę już na to C powoli. A, bo C też w ogóle mamy przejęte.
No zaraz będziesz tam sobie tak rzeczywiście na tej wieży, na tym bloku. O, już lecą, już są. To, co miśki lubią najbardziej.
O kurde, to jest szyba. To jest tak słabo trochę.
Dobra, widzę pierwszych wrogów. O kurde. Nie, już widzę łazik dziesięć. Ja pierdzielę.
No kur, nie mogę trafić. <laughs> To jest frustrujące, jak jest, widzę gościa, ale nie, kule nie chcą go trafić. Nie? To jest... To jest niesamowicie frustrujące.
Nie, ja... Nie, ja muszę zmienić, nie idzie mi z tej snajpery. Coś podawałem jakieś dodatki do niej i w ogóle nie, w ogóle nie umiem wycelować z niej. Masakra, nie? Po co ja się bawiłem w tą snajperkę, żeby ją zmieniać? Była taka dobra.
O, cholera, chyba jakiś snajper mnie namierzył.
Oni są już na E jeden, ciekawie.
A, na tym siedzą z, na B, kurde, dużym takim. Chociaż w sumie tą postać...
Gdzie na B?
No są takie wysokie, tak, tak, takie świecące wysokie i tam są takie jakby podeściki, nie wiem, balkoniki.
Na dachu?
<laughs> Nie wiem jak to określić i oni tam sobie siedzą. Dobra, tu jest Vanquish Play.
Na moim znaczniku są typy. Tam gdzieś przy tym kontenerze zielonym, tam przebiegają co chwilę.
Dobra.
Plecy dostaję już. Ja pierdzielę.
Jak plecy?
No w plecy dostałem od C jeden.
A,
Siedzi, kurde.
a, a rzeczywiście... A, bo my cenie... A, a nie, no, faktycznie był na plecach, ale kurczę, strasznie szybko przeszedł.
No nie, oni E jeden już mają, no. O, ale ładnie. Powiem ci, kurde, kawojak, twój punkt, twój punkt, yy, skampi koleś przy tym punkcie, yy, no, odrodzenia.
<laughs> Ale miałeś gościa! No, też miałem...
A nie, masz go? Nie, rozwalił wam, nie?
No, on właśnie, kurde, rozwalił ham.
Widzę, że, widzę, że ja chyba nie mogę grać yy, ileś meczy więcej niż, bo zaczyna się totalna lama, nie? I to na zasadzie takiej idę gdzieś, dostaję w plecy. Ale dobra, walczymy dalej.
Tu na D jeden jakaś zadyma się dzieje.
No nie!
Sześć tu!
Nie! Ja znowu w plecy dostaję, przecież przed chwilą tu już byli nasi wszyscy.
Tej, dwa punkty mamy uratowane, ja dostaję stąd w plecy, nie?
Aj to...
Kto, kto to był? Gdzie jest ten typ?
Sektor Echo wpadł w nasze ręce. Jaki stan?
Aha, na D jeden już są.
Stracił jeden z celów.
No, kaleś się na schodach.
Tej, oni, oni są do góry, tam mamy przewalone, nie? Tyle powiem.
Znaczy ja tam na tym D jeden zostawiłem odrodzenia, nie? Jakby co.
Tylko że oni już do góry biegają.
No a, a ja mam na dole je, wiesz?
A moja snajpera nie zabija.
No wiesz, to jest...
Po, ty, po tych zmianach.
Albo tak pojedynczo strzelam, myślę, to strzela serio, ja pierdzielę.
Nie, to jest po prostu coś nie halo.
Ja będę musiał chwilowo zmienić chyba ten, mm, pukawkę sobie, bo jak są takie close quarters, to faktycznie...
Nie, gdzie się nie odrodzę tutaj na tej mapie, tak samo jak w poprzedniej, dostaję w plecy i to jest niefajne.
Łe, zniszczyli mi ten, to nie, to nie, to w takim razie cały plan misterny poszedł wiadomo gdzie. Nie no, to D trzeba odzyskać, słuchaj, bo to nie ma żartów. Ja wziąłem śmigło, ale będę tego żałował pewnie.
Nie, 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 no to jest niemożliwe, gdzie ja się nie od... Ty, ja, moja średnia życia to jest dwadzieścia sekund. Odradzam się na punkcie, który jest bezpieczny, koleś mi wyleciał na pysk, nie? Nawet nie zdążyłem ogarnąć broni. Na E jeden, gdzie jest nasze zabezpieczone. Oni są wszędzie.
Więc co, może się zrespić w moim śmigłowcu, wiesz? Ja, ja, chociaż nie gwarantuję ci, że będziesz dłużej żył, ale zawsze jakieś jest coś sensownego można by było zrobić.
Nasze oddziały atakują cel Delta jeden. Tracimy zasoby.
Ciekawe, gdzie ten koleś teraz jest. Oczywiście jak ja jestem przygotowany na niego, to nie wyjdzie, ale jak...
A, flary, panie, nie tak prędko. Ty, o kurde, tam chyba siedział facet jakiś.
Ty już do mnie napieprza! Bitwa powietrzna! Da, dupa. Ale, ale, ale długo żyłem w tym śmigłowcu jak na mnie.
Ach, tu też są już wrogowie, ty. No to gitara, to ci powiem, gitara siema.
<laughs> Poczekaj, czekaj, właśnie respię na tobie. I co, i będziemy, będziemy pomagać, no co? No bo my w ogóle nie mamy punktów żadnych, ja pierdziu.
Dobra, mamy jeden punkt, kurna, dołożyłem cegiełkę. Ma, mamy jeden punkt, k. wojak.
Ale jest za długo. No.
Przełamanie.
<laughs> No, za bardzo się ten... O, idzie, idzie ci gościu! Dobrze, ale ci info dałem.
No, ale no-scope taki poszedł prawie, że, że uciekam, ten spierdzie.
No bo ja tam zostawiłem znacznik jakby co koło tego E. A, on jest nad śmigłem, albo na tobie się zrespię.
Nie, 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 dobra, ale... Nie ma, nie ma gdzie się tu odrodzić, oni są wszędzie, nie? Dos, dos, o, on tu już napierdziela baba.
<laughs> No trudno, a patrz jeszcze ci... Aj, szkoda, so, sorry.
Ale, ale, nie, ale niedźwiedzia. Ale nie żyje, bardzo dobrze, nie żyje baba.
<laughs> Ale no widzisz? Sorry, ja, ja myślałem, wiesz, że szybko spierdzielisz, wiesz, i jakoś się przegrupujemy, coś zrobimy.
No jak szybko, szybko spierdzieli, że jak mi się animacja nie wczytała nawet, a ja już leżałem drugi raz.
<laughs> No to... Tak ci powiem, że jest nie, nie, nie fajnie. A ja mam zero killi. Jest świetnie.
<laughs> Się killami przejmuję, że w plecy nie chciałbym ginąć.
No nie, bo trochę lipa, wiesz, no. Był wróg.
Oj, cześć.
A co? <laughs> Masz typa?
Nie no, kurde! Biegnie.
<laughs> Dzięki. Po prostu nie, nie. Wiesz, to jakieś tureckie dywany, nie?
No cóż. Ja pierdzielę, ty typ jest pode mną w ogóle.
Gdzie jest pod tobą typ?
No tu na tym E, wiesz?
Nie żartuj sobie.
No kurde, amo mi się skąd... Ja pierdzielę, no.
Skąd, ci, skąd strzelał?
No, wyskoczył, są takie naczepy, wiesz, taka rampa wyładunkowa i się schował. Yy... O tu po... Masz go, widz go, widz go. On ma shotguna. Dobra, leży.
No ale nie żyje.
No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze mnie podniesie koleś. Elegancka akcja, bo takie chamskie miejsca na skampienie się, wiesz, bo schowasz się pod ten podest i dupa.
Ale skąd?
Dupa zbita. Nic tu nie mogę zabić, nic.
No... Tak, tak się...
<laughs> No ja, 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 ja wiem, co ty chcesz mi powiedzieć.
No nie, nie, snajper. Nie, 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 bo ja już, ja już nie wiem skąd dostałem postrzał. Kurde. Aha, dobra.
Nie pozwólcie Amerykanom podbić wszystkich sektorów.
Jak oni na tym czymś, na tym pale wielkim świecącym mogą też stać? Nie, bo stamtąd...
No nie, no. Co, z R K M-a mnie tak pojechał koleś? Ja pierdzielę. No i to D dwa se, wiesz, oni tam D zajęli daszki i wiesz. I zadowoleni są.
A najlepsze jest... A, tam.
Dobra, ja może jakiś śmigłowiec w końcu wezmę, jak coś będzie. Nie ma, są tylko niestety drogowe. Tu na C coś się dzieje, jakaś grubsza akcja.
Nie, ja, ja, ja ci powiem, że jestem zestresowany, nie? Ja mam wrażenie, że ja nic nie...
No czym to się tak...
Nic nie widzę, nie? Takie, takie jakbym oślep. O kurde, wroga minąłem, dobra. I teraz mam dwójka, biegnie na E jeden. Nie się zdradziłem.
Dostałem z M P dziewięć, ale tak dostałem, że aż bym wolał tak nie dostawać.
Biegną na E jeden.
Dobra, dobra. Może szybko zrespię tam.
Jeden leży. Nie wiem, gdzie jest drugi.
Też gdzieś na jeden, tak w centrum punktu, gdzie widziałem go. No jest już na punkcie, tu w środku.
Echo jeden jest pod ostrzałem.
Tam gdzieś pobiegł.
<laughs> Tam, o kurde, goni mnie.
Nie, leży jeden. Kurde, i się drugi na... Dobrze, leżą! Super!
Leżą dwa i pięknie.
Leżą, po headshocie rozdałem.
Ale widziałeś, jakie info poszło, że biegną?
A no. Ja go jeszcze w ogóle jeszcze, wiesz, widziałem na ekranie śmierci, że wiesz.
I deltę mamy.
A! Dobra, biegnie kolejny. Biegnie kolejny na, na T jeden. Czarny jakiś M P A osiem, super legenda absolutna. Exitus in flagrante.
Dobra, dobra.
Podbiega na T jeden, uważajcie tam.
Kurde, no. Ale mam, ale ma, ale jest znacznik, słuchaj.
No, moc.
Uciekł tam, gdzie tamci byli. A nie, jest tutaj na środku, gdzieś. Jest na, tak, na tym daszku jest przy fladze, na tym małym daszku przy fladze jest. Zespili się.
Kurde, bo ja tu jestem, nie? Na tym E jeden. Aha, te... Nie, działko już postawili.
Dostał headshota jeden. Wow, uciekłem, bo działko mnie namierzyło.
Nie, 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 nie idzie mi totalnie. Biegnie kolejny na jeden. Totalnie mi nie idzie już. Słyszę typa, wcelować nie mogę.
Co, zesp się szybko, bo mam niezły przypał.
No wbiegają, ich tu biegnie ten...
Cel Echo jeden został utracony.
Ja podnoszę ten i go przenoszę kawałek dalej.
Ale tam jest to działko i to jest najgorsze. Dobra, dostaję nie wiem z czego. No dobra, spadochroniarz z okna skoczył. Gdzie są inni nasi?
No nie trafię go. Właśnie nie ma, sami tu siedzimy na tym E, kurde. Ale mam tam znacznik, no nie odpuścimy tego, słuchaj.
No ale, no dobra, tylko żeby nie zorientowano.
Wchodzą kolejni od tych tutaj drzwi bocznych, co są przy tych rampach, wiesz? A bo oni o tym znaczniku nie wiedzą, więc to dobrze, ja go przesunąłem trochę dalej. Chyba się opłaciło.
Ja spróbuję wyskoczyć, no dobra, już, no czemu nie mogę wyskoczyć przez... Są tam, o kurde.
Ale tu ich jest. Naszych tu w ogóle nie ma.
Jesteś tu ze mną na tym E jeden?
Tak, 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 jestem na, na tym podejście, wiesz, ja się ze snajpy patrzę. Tu ci wybiegnie tymi małymi drzwiami. Wybieg, na zewnątrz wybieg, obiega nas chyba. Tak. Leży. Naprzeciwko ktoś tam latał.
Biegną, biegną.
Nasz, nasi są w końcu. Och, ale headshoty teraz idą. Kurde.
Coś tu chcieli rzucać jeszcze, ale leżą.
Dobra, to E tu widzę, że przejmujemy powoli. Oj, ten znacznik to nam...
No rychło w czas.
Te, ten znacznik to nas tu...
Rychło w czas, tylko...
Tak, no, no, no. Ten znacznik to nas tu uratował, powiem ci.
Tylko, tylko szkoda, no. Tylko szkoda, że mamy ten, nie?
On...
W dupę z punktami trochę.
On nawet bardzo trochę. Idą już o...
Dobra, bo są, poczekaj, bo oni są już tu.
No, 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 no. Ale to... Ale ja lubię takie zacięte walki, wiesz? No i se postrzelam przynajmniej z tej snajpy.
No ale to właśnie o to chodzi, nie?
Trochę.
A te duże pola też tak powodują nieraz, że my się mijamy i tylko nawalamy z dystans, nie?
No.
Dobra, widzę, że tu coś pancernego przyjeżdża.
Pola bitwy.
Kurde, powiem ci, że... Nie, to czysto jest już, ale znacznik na wszelki wypadek rozstawiłem jeszcze, by nam weszli.
Czysto, czysto, jest to za kontenerem, ty, nie?
Aha, faktycznie, no.
No nie, kto mnie zre...
Ty no.
Tej ktoś mnie zrespił przy, przy wrogu, nie?
Została już zużyta.
A nie, on nawet nie poczeka, żeby apteczki nazbierać. Leci do przodu i zaraz będzie ginął.
Wróg zajął sektor Bravo.
Dobra, w końcu z tego E żeśmy poszli sobie, ale to było... To było ciekawe.
W końcu wyszliśmy z, ostatniej, z ostatniego miejsca jako drużyna.
No, bo taki zastój był. Ale headshotów kilka, żem nastrzelał.
No ale wiesz, no...
Z tej snajperki, więc no nie mam prawa narzekać jakoś szczególnie.
Idzie, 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 idzie. Teraz co? C jeden chyba, nie? Nie, C jeden jest daleko.
Tylko najgorsze wie... Najgorsze wiesz jest to, że cholera jasna, ja nie mam takiej pukawki do takich obron wielkich. Ten mecz totalnie nie jest pod snajpy ułożony. Tak jest close quarters i obrona na całego, nie? No dobra.
Ja, ja zaraz zginę, bo czołg i śmigło nade mną.
Trochę na snajperów na tym murku, nie?
No nie! Ja pierdził, wiem, że mnie nie zauważy już. Kurde.
Aha. O kurde, ale poleciały pociski. Nie wiem, cóż to było, ale minąłem się systemem rakietowym Gradem.
Sprzymierzeńcy zabezpieczają cel Charlie jeden.
No, asysta! Siada, dobrze. Kurde. No asysta, ja pierdziu. Ale powiem ci, że plecy miałeś, Vanquish, już myślałem, że nie żyjesz, wiesz?
Aha. Ja ogólnie rzecz biorąc to mam plecy z, z różnych miejsc. Teraz na przykład snajper czekał idealnie na mnie tam, nie?
Dobra, leży facet.
Po drugiej stronie tej miejscówki był typ, ale wychyliłem i od razu był idealnie, nie w drzwi. Nie, aha, bo mnie ten z tyłu oznaczył.
No, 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 no. No, a jeszcze czołgi, wszystko tu jest.
Aha.
<laughs> Ale żeśmy się... <laughs>
Jak, jak on mnie zabił?
Ja pierdzielę.
No co jest? Jak ten koleś to zrobił? Ja zginąłem od ludzi, którzy nie byli wewnątrz.
Nie, bo oni też są na tym dachu, wiesz, tego. Całego. No ajajaj.
Nie, słabe.
To wszystkich. Odwrót.
To było słabe i strasznie frustrujące jednocześnie.
Na początek gdzieś połowa to była ten. Połowa, połowa gry to były ludzie w plecach, nie?
Dobra robota, ale nie lubię przechwałek. <laughs> Naprawdę cię to dziwi?
Ta, pięćdziesiąt sześć, dziwi mnie.
O, ale też tutaj nie najlepiej poszło.
Cele przejęte, oto.